Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będzie Q&A ze specialu na 400 subskrypcji. Ogólnie mam już dużo więcej subów, ale dziękuję wam. W ogóle nie wiem. <laughs> Jeszcze miałam powiedzieć, rozdałam już nagrody z losowań i wylosowałam, więc no. Dobra, możemy przejść do pytań. Mamy pierwsze pytania od Herberta. Od kiedy interesuje się astrologią? Jakoś od początku tego roku. Tak niedługo powiedziałam. Od kiedy gram w MSP? Tak dużo, że dużo gram, że tak prawie że codziennie, no to od 2019 roku tak naprawdę. Gdybyś mogła wybrać porę roku, która trwałaby cały rok, to którą byś wybrała i dlaczego? Nie wybrałabym, ale jeśli już, no to nie wiem, bo ja lubię teraz nie jesień, ale no nie wiem, czy bym tak powiedziała, że tylko jesień bym chciała mieć, więc pozdrowisz? Oczywiście pozdrawiam, Herbert. Teraz pytania od Rares, Kuki inaczej. Ulubiona pora roku to, no to ostatnio jesień. Ulubiony kolor na ten moment, no to ten różowy tutaj pokażę może, bo nie wiem. Zrób spotkanie z widzami. W sensie nie wiem, co tam przyjdzie, więc rozumiesz chyba mnie, nie? No ja mówię oczywiście wiadomo o kim. Czwarte pytanie, ile masz much na MSP? Chyba z 8. Pokaz kotki, piąte pytanie, no to... Kawa vs herbata, no to chyba herbata. Masz świeżaki z Biedronki, te pierwsze, no to mam, nie? I ósme dupa dupsko pupsko, dokładnie tak. Teraz pytania od pani Róży. Kiedy zmieniłam płeć? Znaczy, o nie wiem, o co ty pytasz, bo ja nie zmieniłam płci fizycznie, więc tylko na YouTubie w sumie mówię, że jestem dziewczyną. Ulubiony owocek. Truskawka. Ulubiona osoba z live'a. Wszystkie. Znaczy wszystkie te, co mają moda i te nowe, takie w miarę miłe osoby, no to wszystkie, nie? Jesteś singielką? Tak, jestem singielką, pani Róży. Teraz o, nie wiem, pytania. Czy mam rodzeństwo? Mam siostrę trochę młodszą. Czy lubię cię? No pewnie, że cię lubię, jasne. Ulubiona kolekcja na przykład Pixel. No to chyba Ink. Ulubiony pakiet z 2013? 2023, Boże. Nie wiem, nie mam. Ulubiona zupa. Ojeju. Pomidorówka albo rosół, albo pieczarkowa. Teraz pytania od Nadkremówki. Jak bardzo lubisz Kuki i mnie? No bardzo was lubię, powiedzmy, nie? Czy czasami masz mnie dość? Nie wiem. Angielski versus polski, no to chyba angielski. Ulubiony filtr ze Snapa. Nie mam, bo ja nie używam. Za co mogę dostać awans na Discordzie? Tu jeszcze coś tam od siebie, ale...
Za co awans? Dużo pisania, jak będziesz konkursu często robić, to myślę, że dostaniesz. Teraz pytania od White Coffee. Ulubiony kolor to już w sumie było. Ulubione jedzenie, no to... O Jezu, ulubione jedzenie to chyba hot dog albo... Nie, mamby też czasem lubię zjeść teraz sobie, więc... Jak długo nagrywasz już na YouTube? Znaczy łącznie, no to na tym kanale no to pół roku, a na innych kanałach no to tak będzie prawie 4 lata w styczniu, więc no. I skąd nazwa Badia? Kuki ją wymyśliła, bo zamiast Basia napisała Badia i no, a później mi bo ona powiedziała mi, żebym się nazywała Badia wykrzyknik i tak się nazwałam na Discordzie, w sensie ona prosiła, ja później się na YouTubie tak nazwałam, więc no. Teraz pytania od Pesi MSP. Od jakiego roku masz konto na MSP? Aktualne od 2023 marca. Od marca 2023 roku. Wiem, że tylko rok. Ile chciałabyś mieć subskrypcji? No 1000 mi wystarczy, w sensie więcej chyba nie potrzebuję. I oczywiście pozdrawiam. Teraz pytanie już ostatnie od Patrycji. Lubisz wiewiórki? Jasne, lubię wiewiórki. Ile wydałaś na MSP? Za dużo, żeby liczyć. Nic nie sądzę o imieniu twojego żółwia. I tak miałam bana na konto do Unii, jak napisałam ceny unikatów w arcie, dlatego miałam bana na konto do Unii rok temu jakoś. Ale to było na innym koncie, więc już nawet to konto nie istnieje. W części Q&A to by było wszystko, więc dziękuję serdecznie za oglądanko, pozdrawiam, pa, pa i do następnego specjalu z twarzą. No to cześć.